To mamy Pro kontra Doorsy. Zapraszam serdecznie, kolejna niesamowita animacja. Musicie to zobaczyć, zostawcie lajka i lecimy z tym, bo będzie się działo. Lecimy? Uwaga. To się będzie ciekawe rzeczy działy. Będą musie, musieli pokoje w Doorsie przejść. Ciekawe, jak im pójdzie, nie? O, zaczynają. <laughs> Lecimy. Oj, no klucz musisz znaleźć, kolego. <laughs> Tak jest, o to chodzi. Dobrze, dobrze. O, kamery tu już są ciekawe. O kurde, to są te wszystkie... Śmieją się z nich. <laughs> O, Rush idzie. Kurde, wyższa matematyka. Do szafy się, chłopie, musisz udać. Co on ro... Co on sp... Co on zbudował? Jakiś skuter, ty. Rush jest silny. Oj. No to... Uuu. <laughs> No to ładnie. Okej, może on poprowadzi, nie? Rush. No chłopie, musisz się schować, nie? To nawet ja wiem. <clears throat> O właśnie. <laughs> O to chodziło. O. A, bo nie wolno by... Get out. Ty, to pukanie, ty aż miałem na słuchawkach. A, nie może go pokonać, nie? A, bo nie można w szafie za, za długo siedzieć, nie? Hm. No ten pro to taki nie jest pro, nie? O, Screech, no to ładnie, z pająkiem. <laughs> A mu przywalił. <laughs> Pająk go. <laughs> Nie wierzę. No to ten pro to nie jest taki pro. O, reverse. Okej, ty, czyli można tu takich używać rzeczy? No ten sobie wszystko notuje, nie? O kurde, a to co jest? Nie no, poczekaj, chłopie, nie musisz z tym walczyć. A tego nie widziałem. Co to jest za skała jakaś, ty? Kurde. O tym nie wiedziałem w tym. Ciekawe. Ha, wykopało go z tego. Hm. O nie, Seek. To jest ta scena, pamiętacie?
Ten idzie znowu walczyć z nim. Oj, to jest kiepski pomysł, Seek. Seek chyba jest zdziwiony, co on robi, czemu walczy z nim zamiast uciekać. O kurde, przestraszył się tego nuba. No i jak się przeci... Stop? Co, można mieć taką tabliczkę czy coś? Nie wiem. O, jest i to ta scena, nie? <laughs> Widzicie, jakie to proste, trzeba wypić Seeka i dobra. O, Fidziur. To są w bibliotece, nie? Czemu mu dał słuchawki, nie czaję? Wszystko wyłącza, nie? Oj, to nie... Czemu zgasło światło, ty? Co ty to robisz? Z maskotką się bijesz? O, ja cię gwiżdżę, ale to jest. Oho, oczy. Co jest? Aha, żeby dźwięku nie wydawać, tak? Rasz wpadnie do szafy? <laughs> Zhakowali grę, dobra, jest. Ty, gościu się zmienił w nuba. <laughs> Odkurzaczem go. Też tak mogę, oczy w, oczy w lustrze. Oj, ten jest mega wkurzony. O, co jest? Czemu go wziął? Jezu, co to jest? <laughs> Don't move, a. O nie, poruszył się. Koniec. Ten tu aż glitche robi ze złości, nie? Ten leci. Patrzcie, przedpokój jest. Poświęci się, co? Jezu, co mu się stało? O kurde. A ten się dalej śmieje, co za gość. Oho. Oho, o kurde, super moc. Ale mu przywalił. <laughs> O kurka. <laughs> No nie mogę. Ciekawe, czy zrobi Doors dwa, Pro versus Door dwa. Ależ to jest. Ale mu walnął, ty. Kurde, co za walka. A ten mu da życie, nie? Nie? Co jest? Dostał serce. <laughs> Nie wierzę, co tu się dzieje. O, noob. Przeżyli. Cały pokój rozwalony, nie? Hotel. Wyjeżdża. <laughs> Glitch Squid, nawiązanie do Among Us. <laughs> Dobra, słuchajcie, ta animacja jest mega, mówię wam. Będziemy sobie reagować na więcej jego e, animacji oczywiście, bo mamy tutaj Noob versus Blade Ball i tak dalej. Hacker versus Doorsy, musimy to sprawdzić. A teraz Pro versus Doorsy było. Jeszcze Noob versus Doorsy, także jest dużo rzeczy do obejrzenia.